Słuchajcie, dzień dobry, dzień dobry. Gramy sobie Capture the Flag. Praktycznie 40 na 40 się tutaj bijemy. Może brakowało jednej albo dwóch osób, żeby było właśnie równo 40 na 40. Więc praktycznie bitwa, znaczy no, dobra, bitwa 40 na 40, no przesadzam, tu nie ma 80 osób. W sensie, że się zapisało 40 osób i się bijemy tutaj łącznie w 40 osób. O, źle to powiedziałem, bo tak to by to był prawie raid na raid. Nie, zobaczymy, jak to wyjdzie. No ja kliknąłem przez przypadek sobie wojownika i no myślę, że będę niestety dla praktycznie całej swojej drużyny bezużyteczny, no. Jakby trzeba to powiedzieć. Chciałem maga odpalić, chociaż mógł wbić, nie? Tak to jedyne co ja mogę robić, to z kuszy raz na jakiś czas walić, chodzić niby ze zmysłem między nimi, to też tutaj rzeczywiście no jakoś może pomóc, ale to wszystko. Nie ma wchodzenia ze stunem, nie ma niczego, więc ja będę praktycznie stał i prawdopodobnie zgarniał asystę. Jak widzimy, że dostałem jedną asystę, a zrobiłem w sumie nic. Nie mam jak wejść, bo jak wejdę, no to już będzie po mnie. Jedyne tylko co, to mogę włączyć niewidkę, stać ze zmysłem i ponieważ na masówki wojownik jest dosyć kiepską opcją, no. Jeden na jeden to co innego. I właśnie się wbiłem i teraz będzie problem. Stałem i od razu padłem i trzeba do nich przybiec. Teraz niestety bez zmysłu. Dobra, odpalamy zmysł, znowu stoimy między nimi. Bidebadu wchodzi, stunuje. Ja to jeszcze mogę tak sobie zrobić, stać na jedną ręce. No jesteśmy już coraz bliżej wzięcia kijka, ale dalej daleko. Ktoś się zakrada nasze plecy i teraz idą po flagę. No i trochę zaczynamy się teraz cofać. Szympans się położył. No zabrakło paru graczy kluczowych, no i to tyle, nie? Nie wiem, no. Trzeba spróbować. Wojownisiem zabrać. Pomocy! Pomocy! Pomóżcie! Cokolwiek. Może da radę zabrać. O, chyba zdążyli zanieść, na to wychodzi. No cóż, no było blisko. Też nie wiem, czy można dać mi w ogóle jakąkolwiek bańkę, szczerze mówiąc. Bo ja na konia wejść nie mogę, więc jestem jakby, chodzę z tą flagą, chodzę z buta, nie? Jedyne co mogłem tylko zrobić, to powiedzmy przedrzeć się przez swoją całą drużynę i spróbować zanieść flagę i to było jedyne co wyszło. Ale tylko miałem szansę dlatego, bo byłem naprawdę... Oni w sensie byli wszyscy na prawo. No to tyle. To nic, nic a nic więcej. Nie, mapa jest, szczerze powiem, że trudno, żeby zabrać tę flagę. Jakby tak szczerze mówiąc, jest bardzo trudną mapą. Nie ma jak się nawet zakraść, żeby w ogóle to zabrać. A jedyne jak to może wyjść, to musieliby dosłownie magowie zestunować, nie wiem, remcekowie wszyscy, wbić się całością, dopiero wtedy zabrać flagę, ale to jest raczej kategoria niemożliwa, żeby tak się konkretnie musiało wydarzyć. Musieliby nas strasznie zmiażdżyć do muru wręcz. Mógłby zmniejszyć te ilości osób, bo to konkretnie od ilości osób się ta mapa taka wybrała. Musiało być to za mało, że może inną liczbę ustawił, bo to w okolicach 40 było. Może jakby ustawił w okolicach 30 już jako tako by to było. Ten tutaj ziomeczek patrzy, biega sobie bez zbroi, wywalone ma. Po co ci zbroja? W sumie i tak padniesz. Znowu jest bardzo podobna sytuacja, ale z tym akurat, że tutaj mamy remceka, ale nie ma jak się tam przedostać.
Kolejny remcek stoi, abecadło robią. No jest blisko, nie? Ale dalej to jest za daleko, żeby się tam dostać. Więcej magów by musiało być, żebyśmy mieli w ogóle jakiekolwiek szanse. Próbować w ogóle zająć tę flagę. Zważywszy na to, że tam są jeszcze remcekowie, nie? Ale oni tutaj nie są zbyt chętni, żeby pchać się, bo to muszą dosłownie, nie? Każdy mag musiałby się pchać, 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 żeby zdobyć tylko i wyłącznie tę flagę. Nie ma takiego parcia, co nie? No mówię, a ja jestem wojownikiem, no to ja za dużo nie mogę zrobić. No ja mogę dosłownie stać. O, Czeko biegnie, a jednak nie biegnie. Zobaczymy, czy Ewokator weźmie. I dobra. On padł, teraz ja biorę i uciekam. No, jak mnie oczyszczą, o ile w ogóle mogą mnie oczyścić, ja biegnę. I proszę, z Ewokatorem żeśmy zrobili team. Dało nam się zabrać flagę. Dobra robota, Ewokator. Życzymy mu GG. To głównie w sumie dzięki niemu, że on wziął, a ja od niego od razu klapłem. A teraz mamy jakąś przewagę, którą może uda nam się utrzymać, chyba że teraz będą właśnie oni bardziej agresywnie już po prostu grać. Nie, Bidibadu. Aż chyba dalej z agresywną walką to wiele im jest. To już trochę się ruszyło, nie stoimy bezpośrednio przy ich fladze. Ja mogę dosłownie, nie? Dosłownie to jest w stanie tutaj. Wiecie, nawet jest bez sensu wchodzić tym wojownikiem, bo ja dosłownie muszę stać przy nich, żeby w ogóle dać jakiegokolwiek stuna. A jak jest Remcek w ich towarzystwie, no to jestem bezużyteczny. Ja dosłownie jedyne mogę co robić, to stać w towarzystwie swoich, dawać im zmysł, żeby właśnie magowie nie mogli wejść ze stunem i stać na tarczy jednocześnie, żeby jeszcze przez przypadek nie paść. To jest najlepsze, co mogę zrobić. To mogę jeszcze, teraz to akurat mogę się jeszcze zbufować, ile nie dostanę debuffa od jakiegoś łucznika. O, idzie mag. No ale powiedzmy, że większość widzi, że on idzie, nie? O, proszę, ewokator zestunował. No, mogła być próba wzięcia drugi raz flagi, żeby mieć 2 punkty. To jest taka bezpieczne, żeby rzeczywiście wygrać. No, 1,5 minuty, jeżeli nic nie zrobimy, znaczy oni nic nie zrobią, no to już przegrali, nie? A my jeżeli nie odpuścimy, powiedzmy, tej pozycji mocno dopychającej przeciwną drużynę wręcz do bazy. Bo oni są w jednym punkcie, nie? Teraz znowu jest szansa, żeby podnieść tę flagę. Znaczy, no teraz jest tam Remcek akurat, ale można by próbować zabrać drugi raz flagę. Ale już debuff leciał. To tyle ze zmysła. O, Czeko sobie wziął flagę i wywalił flagę. Nie można na koniu. Trzeba dosłownie z buta zasuwać. Dawaj, dawaj, biegniesz. Zmysł ci jeszcze odpalimy, żebyś tym zaklinaczem mógł coś zrobić. Ura, druga flaga. Więc jeszcze nie dość, że wygraliśmy pierwszą niezłą akcją, to jeszcze dodatkowo ich dobiliśmy na zakończenie.